Wbić czy nie wbić? Oto jest pytanie. Dzisiejszy odcinek odpowie Wam na nie. Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku OkiemDoktora. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze. Tu pozdrowienia dla użytkowników Bogen 1977, Marek Sosnowski 989, Przem 7805 czy Damon Fry 4383, bo mieliśmy ostatnio naprawdę fajne, ciekawe dyskusje. Nawet jeśli czasami nie zgadzaliśmy się. Witam też wśród moich patronów, czyli de facto współproducentów kanału Bogusława Chmielnika. Dziękuję za wsparcie, naprawdę. Zachęcam Was do dołączenia do grona mecenasów mojego kanału na platformie Patronite. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o oponach bez powietrza, zwanych prawidłowo niepneumatycznymi. Wyjaśnię, jak działają i dlaczego jeszcze nie ma ich na naszych drogach, chociaż są prawdziwą rewolucją technologiczną, niemal rodem z filmów science fiction. Zacznijmy od podstaw. Zwykłe opony, które znamy, są wypełnione powietrzem. To daje im pewną sprężystość, ale także sprawia, że są podatne na przebicia i wymagają regularnego sprawdzania ciśnienia. Opony niepneumatyczne to już zupełnie inna historia. O ile z góry i z dołu wciąż mają gumę, to wewnątrz zamiast powietrza mają taką specjalną strukturę przypominającą bardziej plaster miodu czy gąbkę zrobioną z trwałych materiałów, takich jak zaawansowane polimery, żywice, tego typu sprawy. Dzięki temu równomiernie rozkładany jest nacisk na podobnej zasadzie, jak to ma miejsce w przypadku łukowych mostów. Co ciekawe, wszystko zaczęło się tak na dobrą sprawę od sektora wojskowości, gdzie potrzeba było stworzyć takie ogumienie, aby pojazdy mogły sprawnie poruszać się nawet w przypadku uszkodzenia kół podczas ostrzału czy najechaniu na jakąś pułapkę w rodzaju, nie wiem, rozłożonej kolczatki. Temat zyskał jednak na popularności w ostatnich latach dzięki rosnącej liczbie sprzedawanych samochodów elektrycznych, które są zazwyczaj dużo cięższe od ich spalinowych odpowiedników. No i jeszcze dochodzi do tego rozwój idei pojazdów autonomicznych. Wiecie, o ile jeszcze sztuczna inteligencja jest w stanie sama zadzwonić po lawetę, to jednak mina laweciarza po dojechaniu na miejsce, tak jest, bezcenna. Dlaczego w ogóle powinniśmy się tak ekscytować oponami bez powietrza? Oto kilka powodów.
Pierwsze, bezpowietrzne opony są odporne na gwoździe, szkło i dziury, a to oznacza mniej stresu i mniej wizyt u wulkanizatora. Na przykład dla firm logistycznych to ogromna oszczędność, bo floty nie stoją w garażach przez kapcie. Po drugie, nie trzeba sprawdzać ciśnienia ogumienia, pompować. To na pewno wygodniejsze i tańsze rozwiązanie. Po trzecie, to ekologia. Takie opony są projektowane z myślą o zrównoważonym rozwoju. Mogą być zrobione z materiałów do recyklingu, a ich dłuższa żywotność oznacza mniej odpadów. Koncern Michelin szacuje, że dzięki temu zaoszczędzimy na wyrzucaniu 200 milionów opon rocznie. 200 milionów. Po czwarte, elektryczne i autonomiczne pojazdy potrzebują opon, które wytrzymają duże obciążenia i minimalizują przestoje. Bezpowietrzne opony idealnie pasują do tego trendu. Po piąte, producenci testują to jako rozwiązanie uniwersalne, niezależne od tego, czy jest lato, czy zima, więc odpadnie problem wymiany opon dwa razy do roku. To wszystko brzmi super, ale skoro jest tak dobrze, to dlaczego nie jeździmy jeszcze na takich oponach po naszych drogach? No i tutaj zaczyna się pewnego rodzaju lista wyzwań, które spróbujemy teraz wspólnie prześledzić. Przede wszystkim chodzi tutaj o koszty produkcji. Te opony wymagają drogich materiałów i nowoczesnych technologii, co czyni je znacznie droższymi od tradycyjnych. Producenci muszą znaleźć sposób, by były bardziej dostępne, bardziej przystępne cenowo dla zwykłych kierowców. Po drugie, to wydajność w różnych warunkach. Jak wynika z prowadzonych od 2023 roku testów opon Uptis firmy Michelin w dostawczakach DHL-u w Singapurze, radzą one sobie świetnie w miejskich warunkach, ale wciąż do sprawdzenia pozostaje, jak działają przy dużych prędkościach w deszczu, śniegu czy na wertepach. Opony Uptis przeszły też testy przy prędkości 130 km na godzinę dla europejskich policji, ale no cóż, oczywistym jest, że opony muszą sobie dawać radę przy znacznie wyższych prędkościach. Na pewno ważnym elementem jest tutaj też estetyka. Bezpowietrzne opony z ich otwartą strukturą przypominającą plaster miodu mogą się jednym podobać, innym nie. Projektanci będą musieli tutaj znaleźć taki design, który przekona większość kierowców, a to, jak doskonale sami wiecie, jest już nie lada wyzwanie. Kolejny, to już chyba czwarty element, to ciepło. Słuchajcie, wiecie doskonale, że gdy jedziemy samochodem, to ciepło wytwarza się z opon podczas oporów toczenia. W oponach pneumatycznych powietrze pomaga regulować tą temperaturę.
W oponach bez powietrza to nie działa, nawet przy zastosowaniu otwartej struktury. W przypadku szybkiej jazdy i przy wysokich temperaturach powietrza. Wciąż jeszcze jest sfera do popracowania. Kolejny element to komfort jazdy. Opony pneumatyczne działają trochę jak poduszka na nierównych drogach. W oponach niepneumatycznych ta różnica musi być kompensowana na przykład przez zawieszenie samochodu. Kolejny punkt to akceptacja konsumentów. Jak już wspominaliśmy, ludzie są przyzwyczajeni do pewnych spraw, takich jak te tradycyjne opony, i mogą po prostu obawiać się nowej technologii. Trochę tak jak z chińskimi samochodami w Europie. Producenci będą musieli najpierw zdobyć zaufanie użytkowników. Siódmy już chyba element, czyli skalowalność. Produkcja na masową skalę to jest naprawdę zupełnie inna sprawa. Obecnie opony bez powietrza mają zastosowanie w sferach takich niszowych, jak rowery, niektóre pojazdy specjalistyczne czy wojskowe. Natomiast przejście na produkcję masową to jest zupełnie inne wyzwanie i wymaga czasu i sporych inwestycji. Wreszcie ostatni punkt to przepisy. Nie ma takiej możliwości, że gdybym teraz wjechał na stację kontroli w takich oponach, to dostałbym potwierdzenie, przeszedłbym przegląd techniczny. Więc tutaj na pewno będzie również kwestia przystosowania przepisów do nowego typu ogumienia. Przypuszczam, że to, co Was najbardziej interesuje, to to, kiedy w końcu te opony pojawią się na naszych drogach. Eksperci szacują, że masowe wprowadzenie może jeszcze trochę zająć, tak 5 do 10 lat, czyli okolice 2030-2035 roku. Prawda jest taka, słuchajcie, że Michelin rozpoczął testy w Singapurze w 2023 roku, miały trwać rok, a trwają już prawie 2 lata. I wciąż tutaj mówimy tylko i wyłącznie o rozwiązaniach dla miast. GoodYear, który w 2023 roku zaprezentował w Las Vegas technologię NexTrax, czy jakoś tak, wiecie, on testuje w dalszym ciągu jeszcze swoje opony na Tesla Model 3 czy na samochodach autonomicznych przy współpracy z Jacksonville Transportation Authority. Tyle tylko, że wciąż robi to na prędkościach nieprzekraczających 55 mil na godzinę. Zdaniem firmy opony te mają naprawdę unikalną strukturę, tak zwaną connecting web, która działa jak sprężyna, więc będzie zapewniała komfort nawet większy, ich zdaniem, niż opony pneumatyczne. Super! Tyle tylko, że oni i tak mówią dosyć nieśmiało, że wprowadzą je na rynek nie wcześniej niż w roku 2030.
Być może uda się to osiągnąć nieco wcześniej dla flotowców, czyli tuż przed końcem obecnej dekady. Należy oczywiście zakładać, że gdy koszty produkcji spadną, a technologia będzie bardziej dopracowana, no to te opony będą standardem w naszych autach, szczególnie elektrycznych, których masa, jak już mówiliśmy, cały czas rośnie w związku z tym, że staramy się zwiększyć zasięg tych samochodów. Podsumowując, bezpowietrzne opony to przyszłość. Są odporne na przebicia, są ekologiczne i są dużo tańsze w eksploatacji. No ale wciąż technologicznie mają do pokonania wiele przeszkód. Czekam teraz na Wasze komentarze. Czy chcielibyście mieć takie opony w swoim aucie? Zakładam, że pojawi się tutaj liczne grono zarówno zwolenników, jak i przeciwników, więc będzie szansa na fajną dyskusję. A jeżeli odcinek Wam się podobał, no to kliknijcie kciuk w górę, zasubskrybujcie kanał lub wesprzyjcie moją pracę na platformie Patronite. Będę Wam bardzo wdzięczny. A póki co, dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.